Witajcie, witajcie wszyscy! To jest ten moment, to jest ten moment, wydaje mi się, że i według cyklu, i według tutaj ładnej, ładnego momentum analizy technicznej wchodzimy w moment, w którym możemy uważać za jeden z najważniejszych momentów, jeśli chodzi o to, czym się zajmujemy, inwestycjami. Oczywiście nie namawiam, oczywiście to jest wasza decyzja, a tutaj nie ma żadnej e, z mojej strony mm, żadnego doradztwa finansowego, ale patrząc na to, co się działo do tej pory w cyklach, patrząc na miejsce, w którym jesteśmy, jeśli chodzi o, o, o właśnie, no nie mogę tutaj za bardzo za czysto mówić, bo chciałbym to wrzucić również na TikToka, i a tam się czepiałem takich słów. E, także jak porównamy sobie makro, e, porównamy sobie analizę techniczną, porównamy sobie to, ile już przeszliśmy, będąc w tym rynku, e, i dodając do tego cykl Bennera, ten stuletni cykl wynaleziony przez człowieka w tysiąc osiemset którymś roku, który wskazuje nam, że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest jednym z najlepszych momentów kupno, e, kupno aktywów ryzyka, a zajmujemy się właśnie tym, co jest najbardziej ryzykownym w tym momencie, bo jest to nowa technologia, która wchodzi na świat, która zaczyna podbijać świat, technologia blockchain. I my zajmujemy się tymi aktywami tej technologii blockchain i według cyklu, według analizy technicznej, według jakich tam sobie nie chcecie powiedzieć krzywych czy tam wskaźników, tutaj mamy w rozmiarze tygodniowym, pamiętajcie, to jest wszystko tygodniowe. Tutaj nam bardzo ładnie Parabolic S A R wskazuje, że będzie coś się działo. Więc wiele ludzi będzie próbowało tutaj wrzucić shorta. Wrzucić shorta, ponieważ jesteśmy blisko top, które było top po raz kil-, kilka razy już, jeśli się przyjrzycie. Ale według mnie będzie to ich błąd, bo wszystko ładnie się nam zgrywa tutaj na, na dłuższy trend, dłuższy trend, zwłaszcza w odniesieniu do E T F-ów, które tutaj niedługo mają być potwierdzone. Takie dziwne komentarze na Twitterze też były od jednego z, z VanEck bodajże, z VanEck, Twitter VanEcka możecie zobaczyć, dziwne komentarze typu: o, niedługo nie będziecie, nie spodziewacie się, co my tutaj o tym rynku powiemy i co tutaj niedługo się może dziać. To tylko nastawia nas pozytywnie i że ten E T F zostanie przyjęty, a jeśli to się stanie, niektórzy ludzie, jak widzicie po tym ruchu, mi się wydaje, e, chcą być przed, przed tym całym ogłoszeniem, że E T F się, E T F się, e, tutaj pojawi na Bitcoinie i jeżeli jeden się pojawi, to wydaje mi się, że większość z nich zostanie zatwierdzona, a to znaczy, że wrota dla instytucji i wrota dla finansistów, żeby kupić to aktywo, żeby kupić te aktywa mniejsze, E, również będzie, mm, no będzie to ten moment. A jak wiecie, do tej pory małe pieniądze wchodziły w ten rynek. Jeżeli te ogromne pieniądze tutaj wejdą, to naprawdę można spodziewać się, e, tutaj wariacji. Popatrzcie, zobaczcie sobie mój poprzedni film odnośnie jak długo, e, i kiedy można wchodzić i należy wchodzić w ten rynek. Porównajcie sobie cykle właśnie, e, tej waluty, te, tego aktywa oraz cykle Bennera, jak to się ładnie nakłada, a będziecie zadowoleni. Także teraz według mnie jest to moment, żeby iść na całość, a nie tam na moje coś tam stracę. O to chodzi. Ryzyko, strata to jest codzienny chleb inwestorów i nie bójcie się tego. Jeżeli dzisiaj kupicie coś, a jutro to będzie warte połowę, to nic nie znaczy w obrębie tego, jak rosną te aktywa dwudziesto, trzydziesto, czterdziesto, nawet stukrotnie. Wygląda to źle? Wydaje nam się, że jesteśmy głupolami, ale już rok, dwa lata później okazuje się, że jesteśmy geniuszami, bo każdy się w tym momencie boi i tego nie robił, a wy się odważyliście. Oczywiście to nie jest doradztwo finansowe, wszystko należy do was, ale, że tak powiem, ja sam z siebie, ja jestem fully in. Także polecam, pozdrawiam i do następnego. Zobaczcie nasze poprzednie filmy, bo jest tam dużo wiedzy, zwłaszcza na, na YouTubie, bo na YouTubie są pełne filmy i będziecie wiedzieli, o czym mówię. Nie mogę, jak mówię, określać tych aktywów bezpośrednio, żeby mnie tu nie wyrzuciło, ale naprawdę poprzednie parę filmów to jest naprawdę złoto, które bardzo ciężko znaleźć na świecie. Złoto, które może Wam dać wiedza, która może Wam dać niezależność finansową w przeciągu dwóch, trzech lat. Nic innego takiego nie, nie znajdziecie. A to jest tylko dlatego, bo tylko wtedy to się dzieje, tylko wtedy możecie taki skok, jeśli chodzi o swoje finanse, zrobić, jeżeli jesteście zainwestowani wcześniej, właśnie przed tą, tymi wrotami tych finansistów. I jest to nowa technologia, a wszystko tutaj w technologii blockchain się zgadza i potwierdza. Łapka w górę, subskrybujcie, komentujcie i obie-, koniecznie zobaczcie poprzednie parę filmów. I będziecie wiedzieć, o co chodzi, bo tam jest porównanie, co się działo do tej pory, co było przewidywane, elegancka analiza. Nie można tego przegapić. I jeszcze raz, to jest ten moment, wszystko na maksa i czekamy dwa latka i zbieramy żniwo. Do następnego. Pozdrowienia od CryptoBros.